Dobra, jesteśmy akwaryści w największej w Polsce hodowli kirysów i może zaczniemy od początku. Jak największa hodowla kirysów, to pokażemy gupiki. <laughs> Powiedz mi, co tutaj u Ciebie pływa.
Czy tutaj są akurat, no cześć, cześć, witam was.
Cześć w ogóle. Tutaj Łukasz, tak?
To są gupiki, te białe platinum, czy jakoś tak white, coś tam.
Aha.
Tu jest samiczka po lewej właśnie.
A samca masz gdzieś tutaj, żeby pokazać?
Samce są tam po prawej dalej, ale w sumie to tam w piwnicy mam resztę tych ryb, nie?
To zaraz przyjdziemy. Dobra, powiedz co tutaj, bo u Ciebie jest tych akwarii pełno.
Tam są kiryski młode takie, nawet nie wiem co to tam, chyba gold lasery młodziutkie to są.
Bo chciałem Wam pokazać, jaka tu jest w ogóle wysokość tych regałów.
No tutaj jest około 3 metrów jest ostatnio, tylko że te najwyższe to są do podmian, nie?
Bardzo wysoko.
To tam...
A, myślałem, że jesteś sportowcem i po prostu wchodzisz na górę cały czas i schodzisz.
No drabinę mam, ale powiem szczerze, no tutaj tak na wysokości około 2 metrów mam najwyższe baniaki, gdzie muszę tam patrzeć.
Tutaj widzimy pandy.
Tak, pandy, tam troszkę pandy białej gdzieś tam, tej odmiany leucystycznej. Tam ciemne oko i po prostu cała jasna jest, no to tam też to
A no, widzę, widzę. Taka ciekawostka trochę. A jak krewetki sobie radzą z kirysami, weź powiedz.
krewetki sobie dobrze radzą, znaczy nie przeszkadzają sobie, nie? Kirys jest taki, że no, mogą być razem, nie?
Tutaj też kirysy.
Tu są pandy weloniaste z długą płetwą.
Mhm.
Także no, krewetki można trzymać z kirysami bez problemu, nie? Tutaj są młode napoensis, tak zwane nanusy w Polsce.
A powiedz właśnie od razu, na pewno dużo osób się zakocha w tych rybach, więc powiedz, czy można u Ciebie je kupić, jakiś kontakt?
Znaczy można kupić, aczkolwiek tylko odbiór osobisty, ja nie wysyłam, nie bawię się w to, nie mam czasu, powiem szczerze.
Mhm. Czyli można tutaj jakiś namiar do Ciebie rzucić, telefon albo coś takiego?
Tak, tak, można.
Albo Facebooka w sumie.
Facebooka najlepiej i przez Facebooka, wtedy możecie zobaczyć.
A jak na Facebooku Ciebie znaleźć?
Kosmo hodowla kirysków, kirysów dokładnie.
O, Kosmo Hodowla Kirysów i macie kontakt tutaj do kolegi.
Tak.
Tutaj jest, może tak dobrze tego nie widać, ale widzicie, tu jest setki kirysków.
No jest tego trochę tych, mnoży się to non stop. Teraz w sumie aktualnie jesteśmy na nowym punkcie, tutaj niedawno otworzony jest tam. Znaczy akwaria w sumie od stycznia chodziły, 2 miesiące na pusto.
A to te white, te gupiki.
Tak, i te już są moje, a w sumie to wziąłem z importu tę grupę zarodową, takie.
W ogóle wiesz, że ja też takie mam te gupiki?
No to fajnie.
Szkoda, że nie przywiozłem ci na wymianę krwi, nie?
No, także no te są tak jakby pierwsze pokolenie u mnie urodzone, nie? I już tam ten. A te z tych starych, no import wziąłem 30 sztuk, w sumie przez pierwsze 2 miesiące 20 mi padło, mimo wszystko, ale jak to z importem jest?
No, bo to chyba na osmozie trzeba trzymać i tam...
No u mnie jest ogólnie miękka woda, także tam ogólnie długo się trzyma, ale później tak
Tutaj my widzimy stado dorosłych.
tutaj to jest Brochis multiradiatus, to jest taki duży, duży szmaragdowy, no to one mają, nie wiem, z 10-11 centymetrów.
Dorosłe krowy. Idziemy dalej. Tutaj mamy albinosy welonowe, tak?
Tak, to jest ten albinos weloniasty.
Biały kirys.
No to jest taka też fajna w miarę rybka, w miarę tania, w przystępnej cenie.
Mhm. Tak, a w ogóle jakie to są ceny takiego kirysa?
Taki kirys 5 zł u mnie kosztuje, około 3 cm.
Mhm.
Później pójdziemy tam do piwnicy, to pokażę, jak dorosłe wyglądają.
Bo ty masz dwa pomieszczenia tego. Tutaj mamy te złote kirysy.
Tak, to są gold lasery młode. Tam po lewej są też gold lasery, ale w odmianie red. Nie wiem, czy będzie widać, się pochowały tam.
Pochowały się.
No, takie, one są takie czerwone, jak są malutkie. Później ten pasek tylko jest taki bardziej pomarańczowo-czerwony.
Okej. Tutaj widzimy też jakieś fajne kiryseczki.
Tu są Juli młode. No, ogólnie dużo tych Juli mam aktualnie.
Masz tych kirysów, powiem ci, od ostatniej mojej wizyty, która była gdzieś, nie wiem, to chyba z rok czy półtorej roku temu było, co? To się namnożyło tego towarzystwa.
No, miejsce mnie blokowało, nie mogłem mnożyć więcej po prostu. Teraz już tam wiedziałem, że się odpalę z tym punktem, no to tak już namnażałem, że tylko przerzuciłem teraz kirysy.
Aha. Wiesz co, ja się boję, co będzie, jak cię odwiedzę, jak będziesz rzeczywiście chciał za 2 lata, nie? <laughs> To tutaj chyba trzeba będzie się przeprowadzić gdzieś, nie?
No nie wiem, zobaczymy. No. Tutaj mamy zygatusy młode.
Aha.
Corydoras zygatus. No też takie inne troszkę.
I tutaj na dole.
Na dole są młode brochisy szmaragdowe, tak zwane. Brochis splendens szmaragdowy.
I widzę, że tutaj w wielu akwariach też masz krewetki z nimi.
A, bo powiem szczerze, mech przerzucałem z ogólnego takiego w salonie i tam w tym mchu było dużo krewetek, nie?
Mhm.
Tam było, nie wiem, z kilka tysięcy krewetek, bo to 450 litrów.
Przejdziemy tutaj.
Także tam... O, to są te właśnie odmiana red, nie?
O, tutaj fajne są.
Z tych goldów.
I takie redy to w jakiej cenie są w ogóle?
20 zł.
Mhm, to już taka bardziej ciekawostka, co?
No, taka odmiana barwna w sumie, taka hodowlana.
A widzę, że masz i pielęgniczki małe.
Tu są pielęgniczki McMastera, te goldy. Ta jasna odmiana. No ogólnie też będę chciał iść w pielęgniczki, woda mi na to pozwala, by tam mnożyć w miarę. Także tam, no tutaj też goldy, no dużo tych goldów też mam. Goldy, Juli, jakieś tam inne, dużo, dużo tego jest.
Tu jakieś większe już stado.
Tutaj niedawno kupione w sumie tu są leukomelasy i punktatusy. Także tam one są na kwarantannie aktualnie.
A tutaj też pielęgniczki.
Tutaj mamy panduro, tam jest kilka.
I powiedz, główny pokarm, jaki dajesz dla pielęgniczek, to co dajesz?
Pielęgniczki to albo dafnie i cyklopa z beczki od siebie, plus artemię mrożoną i wodzień. To takie...
No dobra, ale z tej beczki to ci wystarczy na...
Nie, <laughs> beczka jest za mała. No, ogólnie mam w planach odpalić tam jeszcze... Mam 6 mauserów w sumie pustych stoi.
No to musisz, a tutaj mamy topazy.
Tu są topazy jakieś moje, tam jeszcze tam przerzuciłem kiedyś.
Nie robiłem gupika, powiem szczerze, bo ja tam no mało co żyworódek robię. Ale mam sentyment i jeszcze tam czasami coś tam się po prostu...
No topazy eleganckie też, fajne.
Mam jeszcze tam trochę mieczyka, ale to są takie ilości malutkie w porównaniu z tymi...
Jeszcze tutaj przejdziemy. Dużymi hodowlami.
No czy z kirysami w sensie, bo kirysa mam najwięcej, nie?
No. Tutaj żyrardynka metaliczna widzę na górze jest.
Tak, tam jest żyrardynka, tutaj jakieś danio.
Tutaj półdzióbki, tak?
Tak, tak, tam jest samica. W sumie tak ją dałem, bo miała się wykocić, ale się coś tam, nie wiem, <laughs> nie wykociło.
Mhm. No, wiesz co, bo chodzi o te pielęgniczki, że dużo osób mówi, że trzeba takie treściwe jedzenie im dawać, że na granulacie to ciężko je mnożyć.
No to na pewno, znaczy ja już tu miałem tarła, nie? Bo i Panduro poszły, i te McMastera Gold poszły. Tu są czarne.
Czarny kirys.
No ogólnie kirysy. Tutaj na niżej mamy pandy jeszcze. Różne tam. Tam panda, tam panda. No jest tego trochę.
Jest tego, no.
Co chwilę coś się zwolni, bo się sprzeda, bo zaraz nowe wchodzą jakieś rybki i to tak dalej.
I tutaj widzę wszędzie też krewetki, co?
No lubię krewetki. <laughs> Znaczy one sobie sprzątają po prostu, nie? Mam ślimaki i krewetki, zbrojnika jakiegoś tam.
No.
Zawsze tam, żeby to sprzątało, nie? Kirys też sprząta przecież, ale...
Powiem ci, tej pandy to masz tutaj sporo, bo tutaj jakby policzyć to chyba parę tysięcy będzie, co?
No tu jest trochę, tu jest połowa w sumie chyba tej pandy. Tam jeszcze...
I tutaj czarny kirys.
No troszkę tego się narobiło. <laughs>
No. A kirysy czym najczęściej karmisz?
Ja powiem tak, no ogólnie jak małe to mikronicień i wylęk artemii, na tym bazuję. To te larwy, nie? Jak ten, później, no ale tak do centymetra mniej więcej karmię.
Mhm.
Chociaż takiej wielkości też czasami jeszcze wylęk artemii, jak więcej mam, bo ja tam dosyć takie większe ilości tej artemii robię.
Aha. Okej.
To też im rzucę, się cieszą. Oprócz tego tam takie mam dla ryb dennych takie tabletki, one się tak fajnie rzuca, że one się tak troszkę rozpuszczają.
Aha.
No tam i ze spiruliną, wieloskładnikowe.
Okej. A co to za tabletki, podpowiesz nam?
Z Tropicala, ja głównie na Tropicalu jadę, na polskich tam, te Breeders Line, w takich paczkach kilowych kupuję.
Okej. Mhm.
Też tam inne pokarmy jeszcze jakieś mam, aczkolwiek głównie na tym bazuję. No i jeszcze tam czasami doniczkowca, czasami tam tego wazonkowca i tak.
No ryb masz dużo, to pokarmu idzie.
Jeszcze wcześniej Auloforusa dostawałem, aczkolwiek trochę mi ta hodowla padła.
To co, idziemy do tego drugiego pomieszczenia chyba.
<laughs> Tak, idziemy dalej.
Dobra.
No.
Widzę, dużo artemii się u ciebie robi. Masz jakieś miejsce, gdzie kupujesz artemię? Suchą kupujesz, mokrą?
Ja kupuję mokrą od Maćka Koczko.
Okej.
To jest jedna z lepszych moim zdaniem.
I jest okej.
Nawet cenowo jest okej.
No, widzę, jest nasza ulubiona ryba, mieczyk.
Mam trochę mieczyka tam. Delty, tam w sumie też wychodzą pół na pół delty i zwykłe tam, trochę tam tego bucktaila.
Mhm. Tutaj widzę dorosłe kirysy fajne.
No i jest.
Co to jest tutaj?
Tam są Super Schwarzi, Virginiae.
I co, młode już po nich masz?
Nie, nie, one są aktualnie w takim zbiorowym akwarium, to tam ciężko, żeby jakieś tarło.
Aha.
Najlepiej na osobny baniak wziąć.
Dobra, teraz jedziemy tu niżej. Co tutaj u Ciebie pływa?
Tu są Melini, Corydoras Melini z takim paskiem.
<clears throat> Aha. Też sporo. A powiedz mi, ile razy dziennie w ogóle ryby karmisz?
Dwa razy dziennie, rano i wieczorem.
Aha.
Mam taki system. Wstaję rano, idę do ryb, dostaję wylęg artemii, różne tam te pokarmy.
Obejść te wszystkie akwaria to też zajmuje trochę, co?
No średnio tak 2-3 godziny rano, no i wieczorem też, ale tam w międzyczasie jakaś podmianka idzie.
A tutaj ten kirys to co to jest?
To jest Aspidoras C125 Red.
Mhm, to też ciekawostka, co?
No jest taki mniejszy, taki do mniejszych baniaków fajnie się nadaje. Takie 40, 50 już można spokojnie.
Dobra, tutaj na dole mamy weloniaste, widzę.
No to są te weloniaste dorosłe.
No.
Coś nie ruszają się. Tutaj jakieś wylęgi, tam chyba Wenezueli trochę, tam jakieś... Tam gdzie jest przyciemnione akwarium, to tam są po prostu jest ikra i czeka aż się wylęgną, nie?
Okej. Czyli tam, gdzie jest ikra, to przyciemniasz akwaria.
No ja zawsze daję trochę tam heltosanu z tego tropikala i przyciemniam.
Aha.
No ja tak robię, niektórzy nie robią.
A ten heltosan pomaga, tak, ikrze?
Znaczy to jest przeciwko pleśni, tak w sumie tym różnym tam zarazkom, nie? To jest takie odkażające.
Mhm.
Można wiele rzeczy można używać, nie? Też można jakiś wyciąg z torfu dodatkowo dawać, jakieś tam.
O, i tutaj widzimy, że żyworódkę, jednodniówka pływa.
No tam akurat, no mam troszkę tych żyworódek, ale to tam, mówię, to tak troszkę, nie?
Pomiędzy.
No gdzieś tam jakieś akwarium jedno.
A jaką mniej więcej masz temperaturę w zbiornikach?
U mnie woda jest w sumie pokojowa, nie? Nie wiem ile to będzie, z 20 parę stopni teraz aktualnie.
Okej.
Także no ja grzeję jedynie tam, jak jest zima, to w tych najniższych baniakach w akwarium tam jakaś grzałka jest, aczkolwiek też jest skręcona.
Te są piękne kirysy.
To jest Corydoras CW106.
Okej, i co, młodzież już jest po nich?
Znaczy teraz aktualnie są tu przerzucone. No i czekam, aczkolwiek nie wiem, czy nie są jeszcze za małe, bo
Okej.
czy, no, możliwe, że za młode jeszcze trochę.
Tutaj jest Juli, znaczy Trilineatus dorosły.
A powiedz dla takiego naszego laika z naszego kanału, jakby chciał tarło wywołać kirysa, co najlepiej zrobić tak na szybko?
Znaczy ogólnie też zależy jaki gatunek, ale ogólnie jest taka zasada, że dobrze karmić i później podmienić wodę 50% i wtedy na chłodniejszą, świeżą wodę i zazwyczaj coś tam się, jakieś tarło odbędzie.
Na chłodniejszą?
Zależy jeszcze jaki gatunek, bo są takie gatunki, że mimo starań ciężko cokolwiek, znaczy, no, żeby podeszły do tego tarła, nie?
No. Zrobić?
Także tam, no, tu są albinoski weloniaste, malutkie.
Aha.
Tutaj gold lasery.
A lejesz osmozę do kirysa?
Ja nie leję, powiem szczerze, nie? Mam taką wodę KH3, GH7, także to mi tam, no.
Okej. Nie trzeba osmozy. Dobra. Przejdziemy dalej. Tu widzę patyczaki u ciebie chodzą jakieś, tak?
Tak, to takie hobby moje dodatkowe, bo mam za mało roboty. <laughs>
Tak. A ty w ogóle pracujesz gdzieś jeszcze, czy tylko ryby?
Nie, teraz aktualnie rybki tylko.
No bo tego tutaj patrzę, jest tak dużo, że tu można cały dzień od rana do nocy siedzieć, nie?
No, w sumie tak, no, ale mówię, no tam zależy jak tam są dni, że po 8 godzin tu siedzę w sumie, nie? Trochę z rana, trochę z wieczora.
Mhm.
Czasami bywa i dłużej, jak mam jakieś większe akcje, jakieś czyszczenie gąbek czy coś tam, jak sobie tam już uznam, że wypada wyczyścić, no to więcej czasu się spędza, ale też tak mam czas dla siebie też, to nie jest tak, że non stop pracuję, no.
Okej. No tutaj jakie dorosłe też.
Tutaj są szwarci kirysy. Tam były super szwarcy, a tu są szwarci takie.
Dobra. Małą pauzę zrobimy i przejdziemy do następnego pomieszczenia. Go. Ostatnio jak u ciebie byłem, to tutaj w tym akwarium były żyworódki. Pamiętasz jakie, czy nie?
No tu były Mejeri bodajże.
Gdzie one?
A w innym akwarium są.
A, czyli...
Teraz tutaj mamy w sumie z salonów, bo miałem w takiej 450 tam te jakieś tam bystrzyki Amandy, teraz worki takie małe wziąłem, to nie miałem gdzie tego dać.
Tak, pamiętam, no. Tam wieloplamki miałeś też. No.
Dałem swoje kiryski, to są delfaksy, F1 moje, już takie podrośnięte, tutaj czekam też może tam za jakiś czas, to tam podejrzewam, że za 2 lata gdzieś może coś będzie.
Coś tam wyjdzie. Tutaj kirys jest też.
Tu jest panda młoda, jakiś zbrojny.
No, ta panda to ci się mnoży na potęgę.
Tu jest taki miks, tam są i barbatusy, tam są Elisae, co tam jeszcze jest, zygatusy jakieś. Czasami tak robię. Tutaj są albinosy goldy, gold laser albinosy młode.
O, to też ciekawe.
I to pandy tam, no weloniaste zwykle, tak różne, to tam, jak to tam.
No i pandy na dole. No i pięknie, co tutaj dalej idziemy.
Tutaj mam, w sumie tu jest taka resztka została.
Półdzióbek pływa, widzę.
To będzie tam, docelowo tutaj mają przyjść te multiradiatusy te duże.
Aha.
Jeszcze resztka goldlaserów mi została. To tam w poniedziałek to pójdzie na giełdę, także będzie czysto.
Tutaj white'y, te gupiki.
Tak, te duże samice i ten samiec to są z importu wzięte, a te mniejsze to są z tego, nie?
Początek. Tutaj właśnie żyrardynka widzę pływa.
No a tam resztka taka też. Trochę tam Juli jeszcze widzę, jakaś panda tam.
Tutaj jest na dole.
Moment, zaraz oświecę tu światłem. No, to tam macie tutaj Habrosus, tak. Corydoras Habrosus to jest ten malutki taki, nie? Tam są jakieś pandy, pandy. <laughs>
Pandy, wszędzie pandy. Ale te białe pandy to coś mega, to jest rarytasik też.
No takie inne, nie?
No, coś innego wyszło, widzisz?
Tam mamy Pigmejka malutkiego swojego.
Też się mnoży?
Tak, to tam nie jest jakiś trudny, żeby tam go rozmnożyć. Gorzej wykarmić larwy, bo to malutkie takie się rodzi, że...
O. Tutaj też kirys.
Tutaj nawet nie wiem co to, chyba Juli będzie młody, albo CW115, już nawet nie wiem. Tu jest puste, czeka, zaraz tam coś trafi.
Tu też jakieś maluchy siedzą.
Ta, tam pod tym, pod tą doniczką, no.
Jest pełno tam schowane.
One się kryją, zawsze im daję jakieś schronienie, zawsze to takie lepiej.
Czują się bezpiecznie. Tutaj jest ich dużo, ich tak nie widać na filmie, ale jest ich pełno.
No różnie, tak od 50 do 100 w takich 30 litrach tam siedzi, nie?
Zobaczmy, co tutaj dalej pływa.
I tu mamy jeszcze pandy jakieś tam. Tutaj też pandy. <laughs>
Panda to ci poszła, nie?
Tutaj mamy 115, CW115.
A jak ten filtr, powiedz, tutaj taki zrobiłeś sobie, jak on?
Tu są hamburgi plus taki gąbkowy na stojaku, nie?
I jak ten Hamburg się spisuje?
No dobrze, jestem zadowolony. Od początku tutaj mam to tak.
Aha.
I raz na miesiąc w sumie czyszczę te gąbki. Te mniejsze to tak 2-3 tygodnie.
Tutaj widzę też oczywiście pandy.
Tu pandy, tam po lewej jest jeszcze szmaragdowy, jakaś resztka została.
No, resztka, jakieś 100.
No nie wiem, może.
<laughs> Białe tutaj glonojady masz też, widzę.
Tak, są tam jakieś ancistrusy te zwykłe, nie? Weloniaste i krótka płetwa. Tutaj też tam resztka została, jakieś tam...
Full ready.
No, to też tam jakoś...
Już się ogon im trochę zakręcił.
Co tam jeszcze tam? No, brofis. A i tutaj mam pielęgniczki. To też nowy nabytek, to są Wilhelmi. Troszkę takie malutkie przyszły, ale 10 sztuk tu mam.
O. Tak, ale ciekawostka też jest fajna.
Tu mam 10 sztuk Wilhelmi, a tu po...
A widać dwie.
Tak, a tu po prawej mam Elizabetki te czerwone.
Mhm.
Też malutkie, no. Powiem szczerze, kupiłem, nie wiem, 2,5 centymetra, no teraz trochę podrosły już.
I oczywiście pandy.
No i pandziuchy jakieś tam.
Na dole to też pandy.
<laughs> Pandy.
<laughs> No wszędzie mam pandy.
To może twoja hodowla powinna się nazywać nie Kosmo, a Panda.
Znaczy ogólnie w logu mojej hodowli tam na Facebooku mam pandę, nie? Także o czymś to świadczy. Tutaj są jakaś resztka Wenezueli mi została.
Dobra, lecimy dalej tam. O dziwo, tutaj nie ma pandy.
Tutaj jest... No nie, tu jest Napoensis akurat się trafił.
Widzisz?
Tu
A ty mówisz w poniedziałek będziesz na giełdzie. Na jakiej giełdzie?
w Gliwicach to jest ta hurtowa dla przedsiębiorców.
Okej, i co, tam jest trochę ruchu?
To zawsze jest jakiś ruch, zawsze się coś sprzeda. Z tym, że ja na zamówienia, nie? Ja tam też nie męczę ryby, żeby tam łowić i tam wystawiać ją po prostu.
Co to jest za kirys?
To jest Corydoras gosei. I to jest też taki trochę rzadszy w Polsce.
No, masz je już młode?
To są moje młode, to już są, to są F2 akurat chyba.
Aha.
Moje tarlaki są F1, a to są F2 z tego.
I jak tutaj w Gliwicach dużo hodowców macie na tej giełdzie, takich miejscowych?
Znaczy no trochę jest, aczkolwiek zauważyłem, że trend jest taki, że większość woli gdzieś tam import jakiś zrobić, skądś tam Azji.
Szybciej na lotnisko pojechać niż hodować.
Tak. Raczej widzę trend taki, że ludziom się nie chce po prostu, bo jednak to jest jakieś tam kupa roboty, ryzyko jakieś i tak dalej.
Kupa roboty. Tutaj widzę, masz plankton, tak?
Nie, tu są moje wylęgi, nie? Tu są...
A, kirysy, wylęgi, okej.
Tak, tutaj jak mam...
Podpisane.
No, tu jest Duplicareus, Gold.
Okej.
Także tam malutkie się lęgną, później one tam trafiają do większych baniaków, nie?
No tak, bo łatwiej je tak w pojemniku.
Bo to zależy też, jak mam miejsce, to przerzucę po prostu tarlaki, nie?
Ja powiem Ci, że swoje żyworódki też na początku, jak rodzi samica, dodaję do plastików, a potem trochę podrosną, to idą do akwarium. No, tu goldy.
Tak, tam goldy, tam jakieś maluchy w sumie mamy, co tu mamy? A, to są te Napoensis na nowy.
O, ja trochę jestem przeziębiony i tak.
Tam Juli, jakieś albinosy po prawej.
A tutaj masz...
A tutaj odpaliłem sobie tego Auloforusa tam na tym.
Co? Aha, coś tam się dzieje.
No jest tam trochę, tam coś tam się rozwija, ale słabo póki co.
No masz tych tutaj akwarii, jak popatrzę, to w każdym jest pełno małych kirysów.
No, powiem szczerze, odpaliłem się tam z tym nowym punktem i za bardzo miejsca właśnie mam. <laughs> Trochę ryb kupiłem, żeby tam
A tutaj gupiki jakieś pływają u ciebie.
na dalszą hodowlę. A to jakaś resztka tam. Było tego, tu było dużo tego, nie?
Niedobitki.
Tu było z 300 gupika w sumie.
Ale się...
Większość sprzedałem, ale...
I tutaj kirys. Tutaj chyba te pandy, co ty mówiłeś, takie, czy to...
Tak, tu są panda biała i tam obok są pandy Zwykłe, nie?
Zwykłe i welonowa płetwa.
W sumie mam ich dwie grupy są welonowe, 7 grup zwykłej i jedna grupa białej pandy.
I też pandy. No jest tej pandy sporo. No i jak taką pandę robisz do tarła, to co? Wszystko na raz? Czy jak to idzie u ciebie?
Znaczy nie, no panda jest taka, że po prostu ona zazwyczaj mało daje, a często, nie? Czyli powiedzmy jak jest kilka tam tych zbiorników tarliskowych, to bywa tak, że zbieram po prostu, bo ja to w pojemnikach już pandę robię, nie?
No. A tutaj masz te Meyeri.
Tu są te mejeri przerzucone. One od niedawna tu są w sumie, bo wcześniej były tam, a teraz są tylko tu mejeri i tam trochę kirysa na dnie i jakieś tam zbrojniki, żeby same były.
No.
Wcześniej to były jakieś tam falististico jeszcze pływały. One się tam, kurczę, zawsze tam gdzieś, no różnie to bywało.
A tutaj kirys jaki?
To jest, jak to się nazywa? Barbatus.
Barbatus, on lubi...
Czaprakowy.
Pisałem do ciebie o nim. On lubi, mówiłeś, chłodniejszą wodę.
Tak, tak. No jego to bez grzałki najlepiej.
Aha.
No tak zakres temperatur 17-23 stopnie to jest takie optymalne. Lato jest często.
A ile masz odmian w ogóle kirysa tutaj?
No, powiem szczerze, nie wiem. Kiedyś liczyłem, to było około 50, aczkolwiek już tam dokupiłem trochę. <laughs> Pewnie będzie z 60 gatunków.
Okej. Trochę ciężko się doliczyć, nie?
Też no, kwestia jest taka, że na przykład to jest panda, panda biała, panda welon, jest gold laser, gold laser red, gold laser albinos. To nie wiem jak to liczyć, czy to są Adolfa, nie?
No, tutaj takie większe już siedzą, widać.
Corydoras adolfoi.
No.
Tu są zielone, green lasery.
Tutaj koi gupik widać.
A tutaj one są akurat na tym, na takiej kwarantannie i na leczeniu, bo także tam na małym baniaczku 25 litrów najlepiej tam.
Aha. Tu jakiś mieczyk taki wyszedł ci.
Tak, to miało być jego karma dla raka, <laughs> powiem szczerze.
Okej.
Testowałem, ale
Ale rak leniwy nie chciał łapać.
no, nie chcę. Tutaj są gold, te sterbaje albinosy.
O, Sterbai albinos, to jest rarytas.
No jest taki dosyć tam. Tu jest mój raczek.
A tutaj raczek. No
Lubię raczki. Mam w sumie białe i pomarańczowe, nie?
i się już mnożą, czy jeszcze nie?
No, pomarańczowe widziałem już coś tam ten, świrowały pawiana.
Tak? One też chłodniejszą wodę wolą.
Coś tam może ten. No te akurat 20-20 chyba tam 5 stopni jakoś tak przedział, czyli tak jak mam tutaj, bo nawet jak będzie lato, to tutaj 25 będzie maksymalnie.
No dobra, to co? Chyba wszystko pokazaliśmy, co? Czy jeszcze coś masz ukrytego?
Chyba tak, no nie wiem, co tam jest, chyba wszystko.
No i pięknie.
<laughs> A te mejeri mnożył ci się?
No właśnie, wrzuciłem je do Temausera, słabo się mnożyły i tak populacja ich u mnie mocno nie urosła, bo one muszą mieć akwarium jednogatunkowe, jak one są z innymi rybami, to im wyjadają młode, wiesz?
No u mnie tam jak były same, to się mnożyły, powiem szczerze. Później przełożyłem na większy baniak i w sumie coś tam jeszcze właśnie.
No.
Falististico było coś jeszcze i bardzo słabo, nie?
I już słabo. No, ja to zauważyłem, jak one są z innymi rybami, to
Bo widzę tutaj latają za sobą tam. Są takie aktywne dosyć, samczyki ze samiczkami tam.
no, tu trzeba mieć jednogatunkowe akwarium dla nich i tyle.
No dobra, kończymy na dzisiaj. Dzięki.
Dobra.
Wchodźcie tutaj do kolegi na Kosmo Kirysy na Facebooku.
Kosmo hodowla kirysów, nie?
Tak, na zdjęciu wiadomo co, panda.
Zapraszam. <laughs> Tak.
Dobra, trzymajcie się, akwaryści.
Dobra. Dzięki, na razie.